Have fun, guys, your Darek.
Ok, przechodzimy na kort centralny hiszpański, a tu się odbywa...
Półfinał Rosenhofu.
Pan jest.
Co?
Kto pan jest?
Aha, w półfinale turnieju w Rosenhofu wystąpi Czesław BODZIONY i...
Michał BODZIONY.
Okej.
I grałem półfinał 74. turnieju Rosenhof Darek Cup.
Okej, proszę, losowanie.
Kto wygra?
Ja.
<laughs> Ja.
Ja tylko dodam, że to gra tato z synem, syn z tatem. I właśnie odbywa się losowanie.
W serwis.
Piona. Serwis, odbiór zostaje. To ja biorę odbiór. <laughs> No i rozpoczyna się pierwszy półfinał na centralnym hiszpańskim korcie. Dlatego hiszpańskim, ponieważ baner jest w języku hiszpańskim. Czesław serwuje na Michała, na 11-krotnego mistrza Rosenhof Darek Cup. Drugi serwis. Oj, oj, oj. No i to widać, że ten drugi serwis to taki raczej łatwy do ataku. Czyli Michał zaczyna z wysokiego C. No rzadko się zdarza, że mamy na takim etapie gry, czyli półfinale, mecz taki wewnątrzrodzinny, tato z synem. No i jeszcze trzeba powiedzieć, że trener z uczniem. To tato nauczył Michała grać tak, jak to Michał tutaj nam demonstruje. Także sympatyczne widowisko. Po 15. No, Czesławowi będzie ciężko, ponieważ Michał gra dosyć szybko, mocną piłkę. Ale kto wie, może pofolguje trochę. Czyli oszczędzi tatę. 15 do 30. O! To była taka zwana świneczka. Thomas, warte bitte! Noch paar Bälle! Sehr gut! Po 30 lobiki to chyba do... O, out, niestety. No, chyba nie za dużo zabrakowało.
Niezbyt dużo, nie wiem, czy zabrakowało to po polsku. Zabrakło niezbyt dużo. Mało brakowało, <laughs> by ten lot tu był bądź zmieścił się w korcie. No i piłka na gema, na prowadzenie. No to nawet dobrze, że to nie będzie do zera, bo tak czy inaczej musimy przyznać, że Michał jest tam 100-procentowym faworytem. No i widać, że chyba raczej oszczędza trochę. No i ładna długa wymiana. Mamy równowagę. Z boku, na korcie bocznym, na korcie centralnym niemieckim rozgrzewa się druga para półfinałowa, wewnątrz niemiecka. O, świetny retur. Do nich zaraz tam przejdziemy. Rozgrzewają właśnie serwis. A spotka się Tomas z Falkiem. Wenn das Spiel zu Ende ist, kommt gleich. Einstand. Dałem tylko informację, że jak tu się gem zakończy, to przejdę na kort centralny niemiecki, czyli z niemieckim banerem. No i przeprowadzimy prezentację półfinalistów. Aj, szkoda. I losowanie. No to była świetna okazja dla Czesława, żeby zakończyć akcję świetnym punktem, świetnym uderzeniem. Smecz należy do takich właśnie uderzeń z fajerwerkiem. No i zrobił konia Michała. Równowaga i no, w to samo miejsce, ale dał radę jeszcze. Czesiu biega, walczy. A, jest miło. Proszę. Przyspieszył i zrobił punkt, zdobył punkt. Noch paar Aufschläge, Falk, und ich bin gleich da.
Net out. Drugi serwis. No i Michał powinien zaatakować, jak to jest w jego stylu. No i przeciąga nam się ten gem. Równowaga. Drugi serwis. Tak, tym razem nie dało rady. No i piłka na breaka. Piłka na breaka na 1-0 dla Michała Bodzionego, 11-krotnego wyznawego mistrza Rosenhof Darek Cup. O Jezus. No mamy znowu równowagę. Coś tu na przekór chyba. Ja chcę jak najszybciej zejść z tego kortu i trzymają mnie. No i znowu piłka breakowa. Jest szansa, że teraz z breaka wyjdzie gem. No nie! No nic, opuścimy ten kort. Żegnamy. Na razie mecz Michała z Czesławem.